Cześć, z tej strony Ania Lucińska, a to jest mój kanał, na którym dowiecie się trochę więcej na temat motoryzacji z mojego kobiecego punktu widzenia. Szerujcie, lajkujcie, subskrybujcie, jeżeli ten kanał Wam się podoba. A już teraz rozpoczynamy nowy odcinek Lucinska Shows. Nie, naprawdę fajnie się jeździ. Wow! Korolo, kor, korolowa. To jest naprawdę fajne auto do miasta. To właśnie za tą bramą rozpoczęła się historia powojennej produkcji samochodów osobowych w Polsce. szóstego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, dokładnie o godzinie czternastej, z hali montażowej numer jeden wyjechał pierwszy osobowy samochód nazwany Warszawa M dwadzieścia. Jak widzicie, po fabryce nie zostały nawet napisy. Zresztą zostanie ona zrównana z ziemią już niedługo. Ale teraz, blisko po siedemdziesięciu dwóch latach, w Polsce powstają takie auta! Jeep Avenger. Pierwszy polski Jeep. Byłam, widziałam, jak ten Jeep jest produkowany w fabryce w Tychach. To jest... <laughs> Czuję się trochę jak w filmie z Transformersami. Jest prawdziwa. Ci, którzy nie mieli okazji z Was zobaczyć tego odcinka, to kliknijcie tu. A teraz ja mam taką możliwość, żeby tym samochodem sobie już legalnie pojeździć.
Te, laska. Gliny za nami jadą.
Ale ta wersja jest wyjątkowa, ponieważ jest to spalinówka. I właśnie te Jeepy z napędem spalinowym trafią na polski rynek, włoski i hiszpański, ponieważ na resztę świata będą wysłane elektryki. Aczkolwiek muszę Wam się przyznać, że słyszałam takie ploteczki, że fabryka w Tychach nie nadąża z produkcją silników, em, elektrycznych, dlatego te z napędem spalinowym będą również pewnie pojawiać się na innych rynkach. Jest taka szansa, no tak przynajmniej mówią. Avenger to pierwszy tak mały model Jeepa i pierwszy Jeep wyprodukowany tylko i wyłącznie na rynek europejski. Amerykanie twierdzą, widzą ogromny potencjał dla tego małego samochodu właśnie na starym kontynencie. Dlaczego? Bo myślę, że to jest idealne miejsce dla niewielkiego, zwinnego Jeepa i tego modelu nie kupicie w Stanach. O nie!
Avenger, który ma cztery przecinek zero osiem metra długości, to też nowy podstawowy model marki. Jest o szesnaście centymetrów krótszy od Jeepa Renegade, który do tej pory był najmniejszym modelem w portfolio tej marki. Ale Jeep uważa, że Avenger odniesie największy sukces i będzie najlepiej sprzedającym się modelem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Trzymamy kciuki!
All right, fingers crossed.
Wiecie co? Jak tak patrzę na ten samochód, to ten optymizm jest jak najbardziej uzasadniony, bo auto prezentuje się naprawdę super moim zdaniem. No zobaczcie na te duże nadkola, na tą dużą ilość elementów, e, takich czarnych, e, przyciemniane światła z przodu i z tyłu. No to jest taki buntownik, który chce zwrócić na siebie uwagę, zdecydowanie. Avenger. Co więcej, e, nawet z przodu rozpoznacie, że to jest Jeep bez żadnego problemu. Proszę bardzo, e, osłona chłodnicy. Siedem tych żeberek, więc nawet nie trzeba mieć napisu Jeep, żeby wiedzieć, co to jest za auto. Co więcej, jest tu kilka stylistycznych smaczków. Zobaczcie, na przykład w tym miejscu pyk, tu jest taki pan z lunetą, tu na feldze mamy też taki sam znaczek jak z przodu. I takich smaczków, moi drodzy, jest zdecydowanie więcej w tym aucie, ale ja Wam wszystkich nie pokażę. A co? Wy musicie napisać w komentarzach, gdzie jeszcze takie symbole znaleźliście. Piszemy. Znajdujemy. To co? Sprawdzamy bagażnik. Klapa elektryczna, trzysta pięćdziesiąt pięć litrów pojemności tu mamy, czyli to jest taka średnia wartość w klasie, w tej klasie aut. Producent też twierdzi, że tu zmieści się, uwaga, trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt piłeczek golfowych. Jak oni to policzyli, nie wiem, pewnie tu je wszystkie wrzucili, ja tego nie widziałam. Moja czerwona walizka na pewno by się tu zmieściła. Bo zobaczcie, jeszcze taka ciekawostka. Tu jest taka podłoga, ale mamy też takie schodki, patrzcie, o, i możemy sobie tą podłogę albo troszeczkę niżej zamontować, albo troszeczkę wyżej, o, jeszcze raz wyżej. Więc myślę, że ten bagażnik w zupełności wystarczy. Ma ciekawostka, zobaczcie, tu w tym miejscu jest jeszcze taki rysuneczek. O, proszę. To jest takie fajne nawiązanie, że te światła z tyłu wyglądają jak taki iksik na karnistrze. A? Wnętrze Avengera. Proszę bardzo. Króluje tu prostota. Mamy elektroniczne zegary. Mamy też centralny wyświetlacz dziesięć przecinek dwadzieścia pięć cala, który, no jak musicie przyznać, wygląda trochę jakby go tutaj doklejono.
Ale prezentuje się całkiem fajnie. Przez całą długość deski rozdzielczej ciągnie się taka kolo, korolo, kor, korolowa, kolorowa e, listwa, która nadaje, no, ożywia trochę to wnętrze i pamiętajcie, że zawsze ta listwa jest w kolorze nadwozia. Czyli tu mamy żółty, jeżeli zamówicie sobie czarny kolor nadwozia, to też tu będzie po prostu wszędzie czarno. Dużo jest takich półeczek, zobaczcie, wygodnych, przydatnych w tym miejscu, tu przez całą prawie szerokość deski rozdzielczej, w tym miejscu, czy na telefon, czy na jakieś klucze, możemy też sobie coś wsadzić. Tu jest kolejna skrytka, możemy sobie na przykład takie bidony z wodą, jak ja, włożyć. I tu możemy sobie regulować, zobaczcie, wielkość przez te tutaj plastikowe takie zaślepki. Tu mamy kolejny schowek, proszę bardzo, też dosyć głęboki, więc naprawdę, o, proszę bardzo. Więc całkiem tych schowków jest sporo. Niektórzy narzekają, tak czytałam w komentarzach, że nie ma tutaj takiej rolety zasuwanej, no ale come on. Za sto tysięcy myślę, że naprawdę to wnętrze się bardzo dobrze prezentuje. Kolejny plus jest taki, zobaczcie, przyciski fizyczne, jeżeli chodzi o klimatyzację, też naprawdę całkiem duży plus. Naprawdę to wnętrze, nic dodać, nic ująć, jest ok. To teraz ustawiłam fotel pod swój wzrost, czyli metr osiemdziesiąt. No dobra, metr siedemdziesiąt. Metr siedemdziesiąt jeden. I zobaczę, ile z tyłu jest miejsca. Nie wiem, czy wy widzieliście, że też drzwi tak się otwierają, z boku tak jest klamka. No ale dobra. Patrzymy, ile tego miejsca tu jest. O, jeszcze źdźbło trawy wrzucamy. No elegancko. Elegancja Francja, tu sobie mogę też wregulować podgłówek, zagłówek, zagłówek. I tu, proszę bardzo, tego miejsca jest naprawdę sporo. O, mogę też sobie w ten sposób również pojechać z koleżanką. To czas na przejażdżkę, moi drodzy. Pamiętajcie, że nie jest to automat, tylko ręczna skrzynia biegów. Ja się trochę chcę pobawić tu i pojeździć sobie po trawie. W końcu jest to samochód terenowy. Mini Jeep, ale terenowy. Nie, naprawdę fajnie się jeździ. Wow! Po wybojach można sobie spokojnie. To auto sobie radzi. A wiecie dlaczego między innymi? Bo jest tu aż dwadzieścia centymetrów prześwitu. Mm, to jest naprawdę sporo. Co ważne, też ten a, samochód jest bardzo lekki. tysiąc sto osiemdziesiąt kilogramów tylko waży. To, co jest y, ciekawe, to Avengera możecie kupić w wersji spalinowej z silnikiem jeden, dwa, trzy cylindry, sto koni mechanicznych mocy i myślę, wiecie co, że te sto koni jest naprawdę jak najbardziej Wystarczający, jeżeli chodzi o jazdę po mieście. Osiągi też są całkiem, całkiem, bo do setki rozpędzimy się w dziesięć i sześć sekundy. Najszybciej pojedziemy sto osiemdziesiąt cztery kilometry na godzinę. To teraz tak. Wersję spalinową wyceniono na dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta złotych. Dla porównania wersja z napędem elektrycznym to już jest wydatek rzędu sto osiemdziesiąt cztery tysiące około. Także widzicie, różnica jest znaczna. Natomiast myślę, że auto w takiej cenie za niecałe sto tysięcy, to powiem Wam, że ja bym była zadowolona. W sensie, no chodzi mi o to, że to jest cena, myślę, jak najbardziej adekwatna do, do tego auta. A, a? Avengerowi? Mm? My jesteśmy buntownikiem. Precyzyjny układ kierowniczy mi naprawdę fajnie, och, mm, się tym samochodem jedzie. Zwinne, fajne, małe autko. Takim samochodem bez problemu zaparkujecie w mieście. Rondo. Widać, że tu pani przed nami nie potrafi jechać przez rondo. No, no dobra.
Matko jedyna, matko jedyna.
Woohoo! Jestem przekonana, wiecie co? Nie, ja jestem pewna, że ten model to będzie numer jeden w ofercie marki. Dlaczego? Ponad osiemdziesiąt procent klientów, którzy już zamówili Avengera, nigdy wcześniej nie mieli styczności z marką Jeep. Także fakty mówią same za siebie. Ten model to będzie wielki sukces. A idę się pobawić.